um, Howrse. No i zobaczymy, co w tym weekendzie będziemy mieli. Um, a mianowicie, a mianowicie tego karate mamy dalej tutaj i piniaty, ale o tym już rozmawialiśmy, więc nie będziemy tutaj tego tematu rozwijać. Natomiast mamy Kundundo, <laughs> jest, jest dzikim, a więc tak jak wiecie, no to siedemset pięćdziesiąt około kuponów daje przez całe swoje życie, więc jeżeli tutaj wystawiałem za dziewięćset, no to średnio jest opłacalny, ale wiecie, no zawsze to się częściowo zwróci, więc powiedzmy, jeżeli wam brakuje, no to to jest tanioszka, nie? No bo gdzie kupicie teraz jakiegoś busiaka za powiedzmy sto pięćdziesiąt kuponów, no to raczej, a raczej nawet, nawet chyba nawet nie kupicie litena za, za tyle, także falabelki nawet za tyle nie kupicie. No i co za tym idzie, no jest to, jest to pewnego rodzaju inwestycja, którą możecie sobie e, oczywiście a, zrobić. Na licznik spamu już mamy tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem, także idzie do przodu. To zobaczymy, czy dojdziemy do dziesięciu tysięcy, bo w ciągu miesiąca musi to, to się tyle nabić. Z tego względu, że później te, te nieprzeczytane będą usuwane. A więc <laughs> zobaczymy, czy, czy spam dokoń, do, dogoni po prostu swój ogon i czy wyprzedzi do dziesięciu tysięcy, prawda? No zobaczymy, zobaczymy. Na razie dobrze im idzie, nie? Z tym spamem. Celowo nie usuwam tych, tych wiadomości a, <laughs> i celowo też nie daję jako przeczytane. No, mniej więcej chcę zobaczyć, mniej więcej jak y, wielki bajzel można zrobić taką jedną decyzją, którą zrobili. No ale to tylko szczegół, nie? E, dobra. <laughs> A cóż, cóż, cóż. No tutaj zobaczmy sobie. Licznik spamu sobie, przerywnik sobie zrobimy. A powiedzmy, że społeczności tutaj zobaczymy. O, otrzymałem nasio-, <laughs> nasiona kuponu od gracza Purple Guy. No i niebieskie owiki dostałem od Elise. Od Elise. Myślałem, że tutaj te kropeczki to po prostu, że, że coś tutaj niedopisane. No ale no, taki fajny nick <laughs> z kropeczkami, jakby miało być coś dalej. No okej. Okay. Nasiona kuponu też od, dostałem od e, so, e, Sofira. E, no i dostałem jabłuszko od gracza e, Am, Amfetka.
Kaloszki od gracza Blaze. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Jak popełniam błędy, to przepraszam. I nasiona kupona, kuponu od e, Rty, Rty. Rty, Rty. No, macie coraz ciekawsze te, te, o, od Rufio też dostałem kupony. E, Majokła. A nasiona kuponu, a to już wcześniej. I tutaj punkt dorastania dostałem od gracza I K trzy dwa jeden. Tutaj też od Małgosi jeden dwa trzy nasiona kuponu były. I punkt dorastania od gracza W E M. O, amfetka tutaj jabłuszkiem to we mnie rzuca dosyć ciężko. Przydaje się. Każde jabłuszko jest na cenę, na cenę e, <laughs> złotego jabłka, bo jak wiecie, e, jak macie taki, e, taki fajny, mm, fajnego konika boskiego. Um, o właśnie, no to przedstawię wam od razu. Midaska. Jak weźmiecie sobie Midaska, jak macie Midaska, to po prostu z, te, z tego jabłuszka e, możecie sobie na przykład wziąć tak, e, sobie wejdziecie na... O, widzicie, i tutaj mamy jabłuszko i złote jabłuszko od razu, widzicie? I to jabłuszko jest wykorzystane, proszę bardzo, już mamy a, z nieograniczonym promieniem Heliosa i zestawem he-, harmonii po prostu mamy osiołka, tak? No i mamy takiego osiołka od razu, ciach, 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 jest! Prawda? No i widzicie, jabłuszko też się przydaje, jabłuszko też się przydaje i to bardzo, bardzo fajnie. No i jak już wiemy, jak osiołek, do czego posłuży nam jabłuszko, to możemy przejść dalej. No i co mamy? Siodło Zaldi. Siodło Zaldi, no to jest część ekwipunku po prostu um, koników um, typu, typu właśnie tutaj um, e, um, legendarnych i Zaldia nam daje um, każdego um, dostaje, dostajemy dziesięć, dziesięć kuponów, jeżeli dwa razy otrzymamy um, o, oporządzenie, prawda? Czyli tutaj jak mamy dwa razy oporządzenie, to wtedy, wtedy nam daje dziesięć, dziesięć kuponów. No niestety, niestety w tym momencie nie dostałem. Natomiast trzeba pamiętać tak, że jeżeli dacie chociażby jeden, jedną część ekwipunku Zaldi, to już musicie dokończyć po prostu na tym koniu całą Zaldię. Nie da się wycofać, nie da się zdjąć i tak dalej. Więc pod tym względem jest pewnego rodzaju pułapka. Nie dawajcie od razu ekwipunku Zaldi na konika, z tego względu, że można sobie fajnego konika zrobić. O, na przykład, żeby miał osiemnaście i tak i więcej, teraz o wiele większe są, lepsze są te legendary, z tego względu, że, że już wyższe jest P G i, i o wiele wyższe, wyższe są też tutaj rzeczy. Ja te, tą Zaldię robiłem, jak P G miała sześćset, sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć po prostu potencjału genetycznego i dawała mi w tym momencie osiemnaście tysięcy umiejętności, więc pamiętajcie, że zawsze legenda podwaja wam umiejętność, więc najlepiej na jakiegoś G P K po prostu wrzucić najnowszego najlepiej i wtedy macie dwa razy lepszego G P K. Oczywiście ten G P K nie będzie już mógł uczestniczyć w Grand Prix, jednakże, jednakże będzie mógł na przykład wszystko zbierać wam wszystkiego, wszystkie rozety, a wszystkie, wszystkie zdobywać zwycięstwa dla, dla koni po prostu boskich. Także tutaj, tutaj będzie przewaga ogromna na początku. Oczywiście później zmaleje i tak dalej, ponieważ już się nie da po prostu tego konia a tutaj upgrade'ować kuponami, tak jak inne konie. No więc po pewnym czasie już ten konik przestaje mieć tą wartość taką fantastyczną, że, że po prostu wygrywa wszystko. No, ale co się uda wygrać, to się uda wygrać, nie? No nie? No i tak. No i pod tym względem opłaca się tą, tą całą Zaldię zrobić i tak dalej. Natomiast daje rzeczywiście kupony i to czasem częściej niż niektóre boskie. Natomiast żeby to tak, wiecie, codziennie dawała te dziesięć kuponów, to nie jest tak. To jest tak raczej a raz na tydzień, o coś takiego, to, to już prędzej. A wiecie, długo nie robiłem tej Zaldii z tego względu, że słyszałem właśnie, były takie pogłoski, że bardzo rzadko daje te, te kupony. Natomiast no, jak się przekonałem tutaj na własnym garbie, po prostu no, daje dosyć rzadko, ale daje, nie? No to, to jest tak, nie? <laughs> No cóż, no cóż, no cóż. No to wszystko na ten temat. No to mamy takie, no karate tam macie w wyzwaniu Tytana. E, tutaj macie to siodło. To siodło, w czym to jest to siodło? Czekajcie, bo a, siodło jest, no ale w czym to jest to siodło? Mm. A, możemy kupić za, o, za sześćset kuponów. No to nie, nie. I to bezpośrednio na konia trzeba dać, więc em, powiedzmy sobie szczerze, nie. No, za sześćset kuponów to za drogo troszeczkę, moim zdaniem. A, można kupić i ten, no ale Z drugiej strony, no, blokujemy sobie konia. Na, na pewno blokujemy sobie konia. To nie jest taki ekwipunek, który, wiecie, który sobie można wrzucić i o, niech se leży, nie? Na koniu i tak dalej. Zdejmę sobie ja i wrzucę to na, na, na coś innego, tylko po prostu już blokujecie całego konia, bo e, konia z ekwipunkiem Zaldi po prostu nie, nie da się sprzedać, nie da się e, wypożyczyć chyba, z tego co pamiętam, ani, ani po prostu puszczać na Grand Prix. Także możecie sobie przez przypadek po prostu zablokować, zablokować konika. Czy cena sześćset kuponów? Jakby mi brakowało tylko, tylko siodła, to bym kupił. Natomiast jeżeli miałbym sobie zablokować na długi czas konia i dobierać do Zaldi, to raczej bym się chyba nie zdecydował. Natomiast no, wy zrobicie jak chcecie. Jeżeli chcecie mieć legendę, no to warto by było i Zaldię sobie też złapać, nie? No i pamiętajcie też jeszcze jedną rzecz, że Zaldia tutaj y, daje wam część do, do po prostu tego, tej gwiazdy, y, gwiazdy. I ta gwiazda daje dziesięć do każdej umiejętności, y, z tego co pamiętam, dziesięć do każdej umiejętności y, dodatkowo. We wszystkich waszych koniach, które macie aktualnie w stajni. Także raz tylko ją można wykorzystać. Najlepiej jak macie przed Grand Prix i tak dalej, jesteś, macie G P K. A z tego względu, że gwiazda potrafi, no to jest trzydzieści, trzydzieści punktów, potrafi coś zmienić. No przynajmniej kiedyś tak potrafiła, z tego względu, że odkąd weszły te gwiazdy, te dodatkowe rzeczy, bonusy i tak dalej, hodowle też wzięły się na sposób i po prostu sprzedają koniki, koniki tak poobcinane, że nawet nie wiem, jakie byście bonusy im dali, to nie mają szans wygrać Grand Prix. Także no, wcale im się nie dziwię z tego względu, że no, po to się ma hodowlę, żeby to pierwsze miejsce po prostu sobie zdobywać. I te kupony, kuponiki, pierwsze, drugie miejsce, prawda? No, trzecie jeszcze można się z kimś podzielić, bo rzeczywiście no, można sprzedać takiego konika na trzecie miejsce i rzeczywiście on będzie miał to trzecie miejsce, nie? I tak dalej. Natomiast, natomiast da się to obliczyć i da się to tak poobcinać konika, że, że rzeczywiście to trzecie miejsce będzie, nawet gdy się coś tam spindoli przy, przy blupie, ale po prostu da się tak zrobić i niektóre hodowle sprzedają trzecie miejsce, a czasem drugie. Ja to nawet sprzedawałem pierwsze <laughs> z tego względu, że nie było czasem chętnych na Grand Prix. Jak jeszcze mieliśmy hodowlę, e, która, która miała G P ki, prawda, to sprzedawaliśmy nawet pierwsze miejsca. No ale to tylko szczegół. No cóż, życzę powodzenia zdobywania Zaldi. No i tutaj w wyzwaniu Tytanów macie karate. O karate już pisałem, to jest bardzo dla mnie nieprzyjemny koń i nie polecam go nikomu.
Ale nie jestem obiektywny w tej, w tej kwestii z tego względu, że to jest polityka włodarzy tej gry i po prostu i o, to mi się bardzo nie podoba. No ale to jest tylko moje zdanie, wasze może być odmienne. Do usłyszenia, do następnego razu. A zalajkujcie, zasubujcie i zapamiętajcie o, o dzwoneczku. A do usłyszenia następnym razem.